Słuchajcie, dzisiaj w filmie poniosła mnie fantazja, mianowicie w Logbaicie zastosowałem takie zmiany. Usunąłem Rocketa i dodałem Dart Goblina, specjalnie go ulepszyłem na piętnasty poziom, to było jedyne Elite Wild Cards, jakie miałem. Musiałem wydać na to jeszcze sześćdziesiąt złotych, więc yy, no już mi odbija po prostu od pieniędzy, które zarabiam ogromne na tym kanale tutaj Clash Royale. Poza tym dodałem Suspicious Bush do tego deku i taki logbait, szczerze myślę, że nie ma prawa bytu, ale jest mała szansa, że ma prawo bytu, ponieważ zamiast Inferno Tower Suspicious Bush, nie wiem, ale jest to Ultimate Logbait. My tutaj loga będziemy baitować na każdym kroku. No, czy to Goblin Gang, czy to Princeska, czy to właśnie Suspicious Bush, czy to Goblin Barrel, czy to Dart Goblin, wszystko baituje loga. Więc tu nawet jak ktoś będzie miał zapas strzałki i loga i jeszcze lustro, to i tak powinien nie dawać na mnie rady. Strasznie jestem ciekaw, jak pójdzie mi. Gramy to w ogóle na e, Trophy Road, bo chcę sobie wbić trochę pucharków. Chciałbym wbić w sumie te dziesięć tysięcy, żeby to tak ładnie wyglądało. Zaczniemy sobie w taki sposób. Jeszcze polecimy z princeską na plecy. On gra... On gra beczkę szkieletów. No już tutaj nic nie zrobimy. Musimy poczekać, aż ona wybuchnie. Teraz roguje, ale uniknęliśmy damage'a, który był na, byłby na wieży przy tym, jakby ona wybuchła nad wieżą. Więc tu bardzo fajnie. To mi się podoba. Przyjęliśmy sporo damage'a na wieżę, ale szczerze nie przeszkadza mi to. A i Spiritem trochę odciągnijmy tego starego dziada i jeszcze dodajmy Goblin Gang, no bo chcemy ochronić tego Dart Goblina za wszelką cenę. I na prawą stronę leci tutaj bardzo mocny push. Batsy zostaną totalnie zniszczone. No i powiem wam, że popatrzcie, co się dzieje po prawej stronie. Nie wiem, jakim cudem tak naprawdę stało się to, co właśnie widzimy teraz. Ale wszystko wskazuje na to, że ten deck ma jakieś prawo bytu, ale być może to jest jakiś fart. Być może po prostu mam mega niesamowitego farta. Nie wiem, polecimy sobie znowu z tymi krzokami. Niech krzoki lecą na wieżę. Yy, w ogóle to zostawcie łapkę w górę. Jeśli zostawicie tu jakieś sporo łapek, nie będę mówił ile, bo ja nie wiem, ile możecie wbijać łapek, to jest zbyt nowy kanał. To zrobimy filmik, w którym będę coachował moją dziewczynę grać, jak grać w Clash Royale. Będę ją uczył. Ona właśnie jest tutaj obok, leży na łóżku. I myślę, że bardzo ciekawie byłby taki filmik, gdzie by, bym ją coachował, jak grać w Clash Royale. No, to by było... To by było fajne, uważam. Więc zostawcie tego łapkę. Tą łapkę. Dobra, no tutaj armata leci. Jakby jutra miało nie być. Yy, to Dart Goblin tutaj niech wleci. Super, żeby nie przyjąć za dużo damage'a na wieżę. I z krzokiem niech tutaj wlecę od razu. Ice Spirit niech tankuje dla Dart Goblina chwilę. O kurde, tutaj takie zagranie zaplanował kolega. Mamy drugą wieżę, już to jest niemożliwe. Nie wiem, jakim cudem ten deck wychodzi, nie? Tu zrobimy tak. Czekamy z logiem. Super. Nawet nie wiem, czy muszę tego Dart Goblina używać. Nie muszę. No to dobra, krzoki na wieżę.
Yy, Dart Goblin tutaj. Ice Spiritem jeszcze go odciągniemy trochę do tyłu, bo czemu by nie. Barelka jeszcze na ewolucji. Super. Ale ten deck musi być irytujący do grania naprzeciwko niego. Przecież tu jest taki ultimate logbait, że to jest po prostu niesamowite. Trzy koronki w pierwszym meczu. Będę z wami szczery, ten deck jest naprawdę dobry. B- bardzo dobry. Dawno nie widziałem tak dobrego decku, który został zrobiony tak na spontanie, bo ja sobie miałem nagrywać teraz, zastanawiałem sobie, zastanawiałem sobie, zastanawiałem się, co by tutaj kurde zrobić, co by tu zrobić. I myślałem, coś kminiłem właśnie tutaj, żeby zrobić Hog Cycle i zamiast tutaj Knighta dać Minera, Naughty Minera, Minera, bo tak grają. I żeby tutaj tak może zaskakiwać przeciwników, bo wydaje się to być całkiem O P deck, ale stwierdziłem, dobra, ty, poniosła mnie fantazja, do Logbaita dodam krzaki. Zamiast Inferno Tower. No i wychodzi to na razie fajnie, no ale teraz już zamknę mordę, bo prawdopodobnie teraz przegram na trzy koronki, więc żeby tak nie było, no to po prostu... Okej, on zapował tutaj te moje krzaki, ma jeszcze strzałki, tak jak mówię, no to jest ultimate logbait, nie? On nie będzie wiedział, co robić. Zużył zapa, zużył strzałki i patrz, co mu leci na wieżę. I co on teraz zrobi? Armia szkieletów. Armia szkieletów. Hog Rider ogólnie może być problemem dla mnie, bo ja nie mam, słuchajcie, przecież żadnego towera. Nie mam kanona, nie mam Tesli, nie mam Inferno Tower, nie mam zupełnie nic. Więc to może być faktycznie problematyczne. Krzaki na wieży zadadzą jakiś damage. Zadadzą mi to spory, nie mały, nie no, tysiąc damage'a na wieżę zadałem mu. Jakim cudem to zadaje taki damage wielki? No i znowu barelka, będzie miał już zapa. Albo strzałki, będzie musiał je zużyć. To sobie zlogujemy, ja się nie boję użyć loga. On raczej nie ma barelki, tak mi się przynajmniej wydaje, chociaż jest taka szansa. E, no to co, no to polecimy z princeską, bo zużył strzałki, więc będzie miał tylko zapa. Jeszcze damy pre-fire tutaj Ice Spirita, jakby miał coś postawić ciekawego, na przykład armię szkieletów. Dobra, princeska uderzyła dwa razy. Dla mnie to jest zadowalające. Goblin jak powinien to skontrować, jak on zużyje... Ja pierdolę. Tak miało być, bo to jest takie fajne zagranie, że wiecie, ten Knight teraz ma z tyłu... On tankuje tego. <laughs> One dobiegły do wieży w ogóle! I niszczą wieżę. Ej, albo ja jestem jakimś ukrytym talentem w tą grę, albo mam mega niesamowitego farta, naprawdę. Oj, zużyłeś strzałki? Ojejciu, a co to teraz biegnie na wieżę? Ojejciu, nie masz zapa. Ojoj. <laughs> Nie ma zapa, ktoś tu się chyba poddał, jejciu. Ja pierdzielę, ten dech jest mocarny. Kamil, stworzyłeś potwora. Ej, ciężko mi w to uwierzyć, że takie coś działa tak dobrze.
Niesamowite, nie wiem, co powiedzieć, aż się muszę napić wody. Stwu- widzowie, I created a monster. O tak. Dobra, lecimy z nextem od razu. Mogę zobaczyć w sumie, kto mnie oglądał. Tak, to ciekawe, czy ktoś z klanu, czy ktoś nie z klanu, jakiś znajomy może. Tutaj Clash Royalowy. Dobra, Suspicious Bush na tył, niech leci. Yy, gramy na zawodnika, który ma naleśniki na wieży. O, ktoś mi dał suba właśnie. Janeczku, <laughs> dziękuję bardzo za suba, tak. Bardzo mi miło. Witam w gronie subskrybentów. Uhuhu, dobra, to będzie bardzo duży problem, ale Wiedźma tankuje. Wiedźma tankuje, to jest dla mnie dobra informacja, zlogujemy to. Ice Spirit. No, granie na Elixir Golema tutaj będzie problematyczne, bo ja nie mam żadnej wieży. Żadnej, dosłownie żadnej. I przyjmuje ogromny damage za każdym razem, kiedy on go będzie używał. Więc to może być bardzo dobra kontra na mnie, bardzo dobra kontra. Zastanawiam się, czy nie warto by było w tym deku na przykład dodać za Knighta Kanona. No to chociaż to... No nie bardzo, chyba, chyba nie bardzo, nie wiem. Nie wiem. Musimy to jakoś do głębszej analizy podać. Szybki Knight, żeby tutaj tą drugą wieżę jakoś bronić. Kurde. No leci na mnie już golem eliksirowy. A ja nie mam za bardzo jak tego bronić nawet. Zlogujemy. I Dart Goblin wleci. Dart Goggins. Drodzy Państwo. Ice Spirit, żeby ta Firecracker była dead. Dobra. Nie jest źle. Nie jest źle. Naprawdę nie jest źle. Tutaj zrobimy coś takiego. I zaatakujemy prawą wieżę. Myślę, że się tego nie będzie spodziewał. Tesla użyta tutaj. Knight będzie tankował lewą stronę. Będzie musiał zużyć loga. Dorzucę princeskę w takim razie. I muszę perfekcyjnie obronić następnego golema eliksirowego. Perfekcyjnie. Perfekcyjna obrona musi wlecieć zaraz. dziewięćset H P na drugiej wieży. Na lewej wieży w zasadzie. Fajnie. Dobra. Goblin Gang niech wleci. Tutaj niech lecą te krzoki. Barelka jeszcze. Princeskę damy tak tutaj. Niech ona z daleka sobie pomaga. On musiał zużyć Teslę. Zużył strzałki. Nie wiem, co robić. Jestem w mega dużym szoku. Szczerze. Dobra, Knight niech tankuje Firecracker. Tak, tak. Szybki Ice Spirit. Szybki lock. Firecracker jest cały czas przy życiu. Sneaky Ram Rider w deku. Dobra.
Nie bardzo widzę tutaj szansy na cokolwiek zrobienie w tym meczu. To jest bardzo dobra kontra, no. Elixir Golem jest bardzo dobrą kontrą na mój deck. Świetny jest. Ciężko, ciężko coś zrobić. Jeszcze damy tu Dart Goblina, może tą wieżę drugą zniszczę, no nie zniszczę. Mało brakowało i tak, co nie? To jest ultimate kontra na mój deck, a bardzo mało brakowało, więc uważam, że... No, pff, szczerze nawet mnie nie, nie denerwuje to, że on się śmieje. Bo uważam, że spoko bardzo poszło. Jakie ewentualnie zmiany możemy zastosować w tym decku? Hmm. Uważam, że ewentualnie za princeskę można dać na przykład kanona. No, za princeskę kanon byłby spoko, bo on kosztuje tylko trzy eliksiru. E, a i tak mamy tutaj ultimate log bait, co nie? Jedna, druga, trzecia, czwarta karta na baitowanie loga. Ta piąta to niekoniecznie jest potrzebna. Nie wiem, czy to nie jest taki overkill właśnie. Nie wiem, czy taki kanon nie spełniłby tutaj fajnego zadania, no bo on by mógł sobie właśnie takie, to by była dobra odpowiedź na eliksir golemy na przykład, co nie? Ale jeszcze dajmy szansę temu deckowi. Jeszcze spróbujmy. Good luck. Zobaczymy. Zaczniemy z barelką, żeby być, yy, przetasować sobie do ewolucji. Szybciutko. Zużył loga. No to kolego, tutaj witamy cię z prince... Co jest? Ona jeszcze to dostała. No to całkiem unlucky. Całkiem unlucky. Dobra, Mega Knight. Mega Knight to nie jest coś, czego ja się szczególnie jakoś boję. Uważam, że mamy na to fajną kontrę z Knightem i Dart Goginsem. Patrzcie, jak Dart Goggins leci, widzicie? Five, seven, hello machine. Tutaj jeszcze z krzokiem polecimy. Uuu, King Tower aktywowany. Thanks, thanks. <laughs> Ale jestem toksycznym graczem, fajnie, podoba mi się to. Dobra, czy on będzie to logował? Będzie to, będzie pekkę na to używał. Teraz wybejtujemy loga od niego. Dobra, tutaj Ice Spirit. Uuu. Mm, ciekawie. Zrobimy coś takiego. I od razu krzoczek niech leci na wieżę. I teraz tak, czy on będzie miał już loga? Nie chcę ryzykować, bo jak rzucę tą barelkę w tym momencie, to będzie mega lipa, jeśli będzie miał loga. Bo by mi sprzątnął Dart Goblina, krzoki i jeszcze barelkę. Więc to by była lipa, dlatego damy princeskę. On tu pewnie da Ice Spirita, ale Ice Spirit to nie jest dla mnie jakiś duży problem. Aha, Firecracker, dobra. No ale uderzyliśmy raz, uderzyliśmy raz. Dorzucił jeszcze Pekkę do tego. Dart Goggins, niech leci. I krzoki, krzoki. Dart Goggins, on musi użyć loga na niego. Musi użyć loga na niego. Nie użył.
Bardzo dobra kontra. <laughs> Bardzo dobra kontra, przyjacielu. Tutaj ta wiedźma to jedna z lepszych kontr na krzoki. Tak się okazuje. Nie no, ej, dobra. Czemu one biją taki wielki damage? To jest chore. Jeden krzak bije chyba pięćset damage'a jednym hitem. Co tu się dzieje? Ej, ja nie wiedziałem, wkładając te krzaki do tego deku, że one będą miały taki ogromny damage. Nie miałem o tym pojęcia, przysięgam. Firecracker w to miejsce. Dobra, teraz jest lipa. Jest trochę przypał, szczerze mówiąc. Zlogujmy Firecracker. Szybko przetasowanie Dart Goggins. Po, no i po Gogginsie. Ale nie jest źle, bo przeżył, przeżyliśmy jakoś. Bardzo zła Firecracker, bardzo zła Firecracker. Yy, zły Dart Goblin, ale jednak nie był zły. Okej, on będzie chciał mnie teraz zaspamić. Drodzy państwo. King Tower, King Tower, King Tower na King Towera. Super. Zupa, zupa. Pięknie. Dobra, kolejne krzaki na wieżę. dwieście pięćdziesiąt damage'a na wieżę. On już... Przerwałem mu ten jego spam. Nie ma co robić. Czeka z logiem do ostatniego momentu. Do ostatniego momentu. Super, mamy to. G G. Właśnie wygraliśmy tym deckiem takim Kongo na Mega Knighta, Wiedźmę na ewolucji, Mini Pekkę. Nie wiem, co tam jeszcze miał w tym deku. Mam wrażenie, że on nie użył wszystkich kart ze swojego deku w ogóle. Nie wiem, czy mam takie wrażenie. Czekaj, Battle Log, co on tutaj ma? No Fireballa nie użył, tak, Fireballa na pewno nie użył, więc dobrze mi się wydawało. Ciekawe, ciekawe. O, Rozia, to ty mnie oglądasz? O, oglądała mnie. A tak to chyba w klanie. Siema, T H Seba, dawaj graj o dziewięć trzysta. Oczywiście, że gramy. Ale ten dick jest niesamowity. Ja cię kręcę. Piękna sprawa, coś pięknego. Bot Lanja. To jest mój przeciwnik na to spotkanie. Mecz o dziewięć tysięcy trzysta pucharków. Yy, będziemy atakować może w tym meczu na dwie wieże. Tak spróbujemy zrobić. Raz. Dwa razy hitła princeska. Trzy razy hitła princeska. Jestem zdziwiony, co on robi. Czemu on tego nie kontruje? E, Electro Wizard szczerze niech sobie tam coś robi. Nie muszę go kontrować. Suspicious Bush na drugą stronę. No i Mega Knight. Mega Knightcik, Mega Knightcik. Dobra, zrobimy coś takiego. Coś takiego. I coś takiego. Jedyne, co mogę zrobić, to przyciągnąć go na King Towera i spróbować, żeby te bacy absolutnie nie zadały dużo damage'a, więc upewnimy się, że zadadzą. Udało nam się, zadały jak najwięcej. Super. Ciężko było, żeby większy impact, impact zrobiły, zrobili. I on będzie zapował, no będzie ich zapował? Nie, będzie mini Pekkę na to używał. Mini Pekka coś w mecie chyba, co? Kolejna osoba, która ją używa. Ice Spirit, piękna kontra. Dobra, Goblin Gang tutaj. Eee, I on mi się wydaje, że użyje na to zapa. Nie, bo się tak rozdzielili, że w sumie nie będzie musiał. Nie użyłem ani razu jeszcze barelki. Najwyższy czas. Yy, I teraz szykujmy się na jego atak. Szczerze, ja nie wiem, czy chcę czekać do Double Elixiru.
Z nim. On w ogóle nie kontruje tej barelki. To jest to, o czym mówię. To nie chodzi o to, że on nie... O kurde mać. No dobra, całkiem ciekawa sytuacja. Mm. Nie wiem, jak to mogę kontrować, szczerze mówiąc. Nie mam Rocketa. Rocket w Logbaicie była super kontra na Sparki. Jeszcze Mega Knight do tego. Dobra, Dart Goggins, Ice Spirit. Tak, tak. Nie mogę teraz, co? No co, szybko. Rozagami wygrała właśnie Merge Tactics, nie tracąc ani jednego H P. Pięknie, pięknie. Fokus na wieżę od Sparkiego, panie Boże. Dobra, lewa wieża będzie wzięta. Będzie wzięta teraz. Dart Goggins to ma. Albo nie ma tego. Dobra, to princeska to weźmie. Princeska to weźmie. Mam nadzieję. Tak, tak. Teraz ten Inferno Dragon jest bardzo dużym problemem. Niech on weźmie sobie tą lewą wieżę. Niech on ją weźmie. Nie mam nic tutaj do zrobienia i tak. Niech Dart Goggins to po prostu kontruje. <laughs> Dziękuję bardzo za subskrypcję. Tutaj musimy zrobić coś takiego. Lecieć z pełnym atakiem. On leci ze Sparkiem. Musimy lecieć pełny atak. Pełny atak. Dobra. Jest problem, jest problem. To właśnie, Mega Knight. Mega Knight. Tak, tak. Tutaj zrobimy Goblin Gang. Mini Pekki ściągniemy na drugą stronę jakimś cudem. Udało się. Zlogujemy. I Sparki. Sparki to jest problem. Ale jakoś to przetrwaliśmy. Kolejne Sparki. Ja pierdzielę. Chłopie, dejże żyć. Fokus na Knighta? Fokus na Knighta. Ej, te krzaki to mają! Nie gadaj. To jest niesamowite. Ten deck jest niesamowity. Chore to jest. Mega Knight na ewolucji. Sparki. I ja i tak typa rozwalam i robię jak chcę. To jest niesamowite. Ej, dobra, to jest chore i mocna przesada, szczerze mówiąc. Popatrzcie się na jego deck. Wszystko na piętnastym poziomie. Batsy na ewolucji, Mega Knight na ewolucji, Mini Pekka, Sparki, Dragon, Electro Wizard, Armia Szkieletów, Zap. I chłop jest w szoku i przegrywa na krzoki, jebane krzaki, rozumiecie? Ja pierdzielę, jakie mocne. Jeszcze Lucky Box razy cztery. Goblin kurs. Super, super. Lecimy dalej, no lecimy dalej.
Manolo, to jest pay to win gracz na sto procent, bo gra trzy lata w Clash Royale, a ma takie pucharki, więc nie wierzę, że to nie jest pay to win gracz. Eee, dobra, on tutaj robi coś takiego. Hog Rider, gramy na Hog Rider. Hog Rider, log. Czy to jest klasyczne dwa kropka sześć Hog Cycle? Nie wiem. Użył loga na prawo i patrzcie teraz, co jest po lewej stronie robione. Patrz, co się dzieje, no. Okej, ale nawet fajnie się wybronił. Tylko że no teraz zaraz będzie miał problem, jak tutaj ten Knight dojdzie do tego miejsca i tu poleci barelka, bo teraz kolega już nie będzie miał loga. Da muszkieterkę pewnie zawierzę. Goblin Drill. Firecracker i Goblin Drill. Źle postawił Firecracker. Powinien ją postawić tutaj. Yy, a nie mogę wam, nie mam wam jak tego pokazać. Źle ją postawił. Powinien ją postawić bezpośrednio za wieżą. Okej, ale leci Hog Rider. Zlogujmy. O, to jest problematyczne. Ten deck będzie problematyczny dla mnie, aczkolwiek uważam, że i tak będziemy w stanie to obronić tak, żeby było dobrze. Knight będzie tankował? Nie. Dart Goblin będzie tankował Knighta. Super, super. Yy, beczka. I on powinien mieć już loga. Tak jest, ma loga. No to kolego, mam do ciebie taką niespodziankę. Krzoki, krzoki. Kiedyś robiłem kupę w krzakach w ogóle w lesie. Byłem na jakimś takim rajdzie. Też? Roza też robiła kiedyś kupę w krzakach w lesie. No. Był to jakiś taki rajd w ogóle samochodowy, tam samochody jeździły po les, po lasach. Takie drogi leśne, nie wiem, jak to się nazywa, no. No i fajna sprawa, ale nie fajna to z tym, że no faktycznie tam trzeba, no przycisnęło mnie bardzo i... I tam już nie było za bardzo, co, nie dało się nic za bardzo zrobić. E, po lewej stronie jest mega Kongo, szczerze mówiąc. Nie wiem, jak on to wybroni. No, on tego nie wybroni, <laughs> on ma powierzy. No dobra, jednak jakoś to wybroni, to znaczy nie ma powierzy. Ale... Ale prawa strona, co się dzieje? No popatrzcie się na to. Ej, ten dick to jest mój ulubiony dick od dzisiaj. Serio. No przecież to jest chore. To jest chore. Te krzaki walą trzysta damage za jeden, nie pięćset, trzysta. trzysta damage za jeden wali. Jaki Bomber Tower. Oh, niesamowite. Te Earthquake nawet nie jest żadnym problemem dla mnie, no nie wiem. Dobra, ale bo, dobra, pamiętacie, jak mówiłem, że nic nie jest problemem, jednak trochę jest problemem. Nie chcę stracić tej drugiej wieży. Ale zajebista kontra na te krzaki. Ice Spirit. Super, super kontra. Zarąbista. Yy, lewą wieżę niech stracę. Wezmę po prostu prawą. I atakujemy mu już King Towera. On nie ma tego za bardzo jak bronić. Więc to trzy koronki chyba zrobimy nawet. Wszystko na to wskazuje, że zrobimy trzy koronki. No nie, dobra, nie zrobimy, bo ten log był fajny chyba. Ale no... Co tu robi yy, ten typek? <laughs> Prawie mi zniszczył wieżę. Ale no... Trzy koronki znowu, nie? Nie, znaczy nie było trzech koronek, ale...
Uff, Klaudia! Stworzyłem potwora, naprawdę, taki dobry deck. A, Rozia, przepraszam. Czy wasze, wasze dziewczyny też właśnie denerwują się, jak mówicie do nich Klaudia? <laughs> I mówią, że chcą, żeby Rozia, Rozia. Dobra. Ile mamy pucharków? dziewięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt trzy. Super, odbierzmy sobie y, Pass Royala. Ja gram tyle w Clash Royala ostatnio, że nie wiem, dziesięć dni ma sezon. jedenaście dni, coś takiego. Chyba dziesięć. Nie wiem ile dokładnie, czekaj. Pass Royale. A, no to dziesięć jedenaście dni ma sezon, a już mam dziewięćdziesiąt tier i Lucky Drop otwieram po prostu za bonusowe nagrody. Całkiem fajne, całkiem fajne, widzowie. Ten deck jest niesamowity. Wygraliśmy chyba wszystkie gry oprócz jednej. I to nie jest w ogóle wycinane. No nic nie wycinałem, ja nie wycinam tutaj nic z tego filmu, rozumiecie? Wszystko jest, to są wszystkie gry, które graliśmy, wygrywaliśmy oprócz jednej, która była definitywną kontrą. I, i tak myślę, że gdybym trochę lepiej zagrał, postawił jakieś trzy karty lepiej ogólnie na początku, to bym miał szansę wygrać tą grę, bo tam niewiele brakowało. Więc zostawcie subskrypcję, bo osiemdziesiąt procent osób nie subskrybuje tego kanału i to nie są żarty. To nie są żarty, drodzy państwo. Yy, przypomniałem sobie, że zwycięzcę z poprzedniego konkursu trzeba przecież rozlosować, bo tam był konkurs. Nie wiem, czy chcę to robić tak na końcu. Kurde. Dobra, zrobię tak na końcu. Kto wie, ten wie. Yy, więc zrobimy sobie to teraz na filmie, żeby nie było. I w następnym filmie na początku postaram się wam jeszcze przypomnieć o tym, że teraz były właśnie na końcu y, wyniki tego konkursu. Y, random comment picker. Weźmy sobie. Dobra, poczekajcie. Random comment picker YouTube. Super. I wybierzemy sobie zwycięzcę właśnie tego filmiku. Patrzcie, patrzcie. Czekaj, gdzie to jest? Przechwytywanie ekranu. Super. Wideo. Tutaj najlepszy deck według ChatGPT. Skopiujmy sobie linkacza. Pięknie. I teraz wklejmy to tutaj. Dobra, jeden winner. Get you. siedem plus dziewięć. Ile to siedem plus dziewięć? Ja pierdzielę, ale zagadki trudne dają. Aha, max dwieście komentarzy, może mogę tu dodać. <laughs> Całkiem niezłe, całkiem niezłe. O, dobra, to jest ta strona, tu zawsze robiłem wyniki konkursów. Anything goes, wszystko tak jak mówiłem, co tam pisaliście, to się liczy. Każda osoba. Ciekaw jestem, kto wygra. E, trzysta dziewięćdziesiąt komentarzy, wybierz zwycięstwo. Winio trzydzieści trzy, elo lepiej na YouTube stream. Winio trzydzieści trzy, gratulacje, wygrałeś pięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Tyle kosztuje chyba Pass Royale, e, tyle właśnie wygrałeś. Więc moje gratulacje, widzowie. I widzimy się w następnym filmie, ja go znajdę tutaj w komentarzach, odpiszę mu i... I tak, i to tyle. No i pozdro, pozdro!